Zastanawiałaś się kiedyś, kim jest Zastanawiałaś się kiedyś, kim jest kot, który mieszka z tobą? Amerykański filozof, teoretyk literatury i myśliciel ekologiczny Timothy Morton twierdzi, że koty są naszym gatunkiem sąsiedzkim, istotami, z którymi współdzielimy planetę. Koty to obcy gatunek, który nie przybył z odległego świata, lecz od dawna żyje blisko nas, na tej samej ziemi, o której tak bardzo lubimy myśleć, że w pełni należy do ludzi. Zdaniem Mortona, ta wypierana przez nas, niebłagająca bliskość innych, nieludzkich istot sprawia, że traktujemy je niesprawiedliwie i okrutnie. Nie potrafimy zaakceptować, że w równym stopniu dzielimy planetę ze zwierzętami i roślinami. Nasze relacje często opierają się na przemocy wobec nich. Jak w takim razie mamy budować sprawiedliwe relacje międzygatunkowe? Morton przestrzega nas przed domyślną postawą, jaką przyjmujemy wobec istot nieludzkich. Jej fundamentem jest podział rzeczywistości na dwie sfery: wytwarzaną przez człowieka kulturę i osobną od niej naturę. Za ten pomysł możemy winić klasyków zachodniej filozofii, takich jak Kartezjusz czy Francis Bacon. Ich stosunek do otaczającego świata świetnie wyraża cytat z Bacona.
Imperium człowieka powinno penetrować łono natury i panować nad nim. Nauka musi tropić kręte ścieżki natury, abyśmy wedle naszej woli mogli przewodzić jej i prowadzić na powrót do wyznaczonego miejsca.
Podział na ludzki świat kultury i dziki świat natury został stworzony w epoce wielkich odkryć geograficznych i kolonizacji. Kolonizatorzy wcielali w życie przekonania o radykalnym oddzieleniu świata przyrody i człowieka, brutalnie podporządkowując sobie i eksploatując zwierzęta, rośliny i surowce z nowego świata, które uznawali za naturalne zasoby. Zgodnie z tą logiką, dzika natura jest zawsze gdzieś indziej, za progiem domu, płotem, granicą miasta, na innych kontynentach. A życie zwierząt i roślin jakościowo różni się od życia człowieka i toczy w zupełnie oddzielnym od ludzkiego świecie. Według Mortona to właśnie ta koncepcja sprawia, że pozwalamy swoim kotom na długie, swobodne wędrówki. Wypuszczamy je, utrzymując iluzję istnienia natury, odległej, nieludzkiej sfery rzeczywistości. Jednak koty podczas swoich spacerów zwiedzają te same ulice, drogi, blokowiska, które stworzyliśmy my, ludzie, należący rzekomo do oddzielnego świata kultury.
Zgodnie z raportem I P C C z dwa tysiące dziewiętnastego roku ponad siedemdziesiąt procent niepokrytej lodem powierzchni Ziemi zostało już przetworzone przez człowieka. Żyjące dziko zwierzęta stanowią niecałe trzy procent masy zamieszkujących planetę kręgowców. sześćdziesiąt pięć procent to zwierzęta udomowione. Natura, jako sfera wolna od ludzkiej ingerencji i oddzielona od wytworzonego przez Homo sapiens świata kultury, nie istnieje. Dlatego warto przemyśleć postulaty uwolnienia zwierząt czy umożliwienia im powrotu do naturalnego środowiska. One także opierają się na złudzeniu istnienia natury. Nie możemy zwrócić istotom nieludzkim miejsc, których już nie ma. Zamiast tego nauczmy się z nimi współżyć w jednej wspólnej rzeczywistości, która jest trudna, toksyczna, zniszczona, która została radykalnie przekształcona przez człowieka i chwieje się ku upadkowi. Jak możemy nauczyć się żyć wspólnie z innymi gatunkami na planecie Ziemia? Zdaniem Mortona nie trzeba na nowo przerzucać mostu nad przepaścią oddzielającą naturę i kulturę. Wystarczy uświadomić sobie, że ta przepaść nie istnieje. Nigdy nie istniała. Zamiast konstruować nowe wspólnoty międzygatunkowe, możemy na powrót dostroić naszą uważność do rzeczywistości, w której nieustannie jesteśmy w relacjach z innymi gatunkami. Wspólnota jest możliwa przede wszystkim dzięki temu, że w zasadzie nigdy nie przestała istnieć, gdyż wszyscy są ze sobą połączeni. Jedynie ludzie stracili ją na chwilę z oczu, beznadziejnie zapatrzeni w iluzję indywidualizmu i samowystarczalności. Andrzej Marzec, polski badacz Timothy'ego Mortona. Łączące nas z istotami nieludzkimi relacje nie zawsze opierają się na miłości, zrozumieniu, przyjaźni, współczuciu. Często ich fundamentem jest przemoc, śmierć, choroba, obrzydzenie, strach czy cierpienie. Morton podpowiada, aby tej mrocznej strony ekologii, ciemnej strony więzi z innymi gatunkami nie odrzucać, a raczej przyjąć, że są one równie istotną częścią naszej relacji z planetą, środowiskiem i istotami nieludzkimi. Nie oczekujmy bajkowej historyjki, w której pocałowana ropucha zamieni się w pięknego księcia. Zamiast tego nauczmy się kochać ropuchę w całej jej ropuchowatości. By naprawdę zrozumieć, kim jest kot, musimy pogodzić się z tym, że zamieszkujemy jeden i ten sam świat. Planetę, która została radykalnie przez nas przekształcona. Mamy ze zwierzętami o wiele więcej wspólnego, niż nam się wydaje. To, jak zmieniamy klimat i środowisko, pokazuje bliskość innych gatunków jeszcze wyraźniej. Chodzimy po tych samych betonowych miastach i wyjałowionej nawozami ziemi. Oddychamy tym samym zanieczyszczonym powietrzem. Pijemy tą samą wodę, połykając cząsteczki mikroplastiku. Istoty nieludzkie są o wiele bardziej ludzkie, niż nam się wydaje. Na ile my sami, gatunek Homo sapiens, jesteśmy ludzcy? Składamy się w dużej mierze z innych organizmów, bakterii, mikrobów, pasożytów. Nasze ciała są otwarte na inne istoty. Są złożonymi światami, nieustannie goszczącymi różne nieludzkie byty. Ich obecność może być dla nas
zbawienna lub zabójcza.
Pokojowe współżycie z innymi istotami nie musi opierać się na tworzeniu nowych, skomplikowanych konstrukcji. Cały czas funkcjonujemy w złożonej sieci relacji międzygatunkowych, którą na co dzień ignorujemy. Zamiast szukać obcych istot i cywilizacji w odległych galaktykach, spójrzmy w oczy kota, obcego gatunku, z którym żyjemy w intymnej bliskości na tej samej planecie od tysięcy lat. Nie chce ci się dbać o środowisko? Boisz się, że inne gatunki przejmą nad tobą kontrolę? Mamy coś dla ciebie. Pragniemy zaprezentować produkt nowej generacji, który jak nic innego pomoże zrozumieć działanie obiektów kontroli. Cine Ego. Obroża dla człowieka, wyposażona w czujnik chciwości, który sprawia, że obroża zaciska się, kiedy człowiek wychodzi przed szereg, uzurpując sobie miejsce i wygodę kosztem innych gatunków. Zbudowana z różnorodnych przedmiotów codziennego użytku, obroża ma przypominać człowiekowi o ciężarze materializmu i zachęcać go do szerszego rozumienia szczęścia, szczęścia międzygatunkowego.
W ramach złożenia zamówienia zgadzają się Państwo z regulaminem firmy. Nie ponosimy odpowiedzialności za siłę zacisku zastosowaną przez klienta. Proponowane przez nas obcęgi do zdjęcia obroży nie są częścią produktu Syneego.